Dzień dobry, jak się dzisiaj masz? Zapraszam na kolejny poranek z duszą. To taka chwila dla nas na początku dnia, gdy ze świeżością i z takim codziennym spokojem dajemy sobie uwagę, pracujemy nad własnym wnętrzem, skupiamy się na tym, żeby być dla siebie, być przy sobie. Ja uwielbiam te momenty, gdy jeszcze jest ta cisza poranna, dom jeszcze śpi, a możemy sobie przeznaczyć tę chwilę, żeby poprosić o prowadzenie, otrzymać ważny wgląd, spędzić trochę czasu, żeby docenić własne życie i to, jak wiele jest nam dane. Dzień dobry wszystkim. Pięknie, że się zjawiacie, pięknie, że praktykujecie. Tak jak podkreślam często, ten czas dla nas samych, dla naszego rozwoju duchowego, dla naszego wglądu jest zwłaszcza teraz bardzo ważny. I przypominam, że wystarczy dziesięć piętnaście minut dziennie, żeby skupić się tylko na sobie, na sercu, zapytać się siebie, którędy droga, poprosić o to wewnętrzne prowadzenie i później mieć odwagę, by tego posłuchać, a całe Twoje życie i Twoje rezultaty bardzo się zmienią, bardzo ulegną zmianie. Ja pamiętam, że to był wielki przełom w moim życiu, gdy zaczęłam rozwijać właśnie kontakt z intuicją, kontakt z moją duszą. I jako że praktykujemy już jakiś czas, to z pewnością pewne nowe wglądy mogą się dla Ciebie powtarzać. Zwróć na to uwagę, dobrze? A teraz przejdźmy do naszej krótkiej, ale jakże owocnej i obfitej praktyki. Dlatego teraz daj sobie tę przestrzeń, ten komfort, ten luksus i znajdź wygodną pozycję dla siebie, tak żeby Twoje ciało mogło być zupełnie odciążone i pozwól sobie na tę chwilę relaksacji. Zacznij od oddechu. Zacznij pogłębiać swój oddech i stawać się świadomą tego oddechu.
Dzięki temu wracasz do obecności i pozwól sobie odnaleźć błogość tej chwili. Poczuć, jak to pięknie przebudzić się kolejnego dnia. Poczuć, że otrzymałaś ten kolejny dzień, żeby czynić w nim dobro, kochać siebie, ludzi, świat, żeby otwierać Twoje serce na to, co jest. I w tym momencie pozwól sobie także zamknąć oczy i mocą intencji przywołaj i zaproś uczucie wdzięczności. Jak to jest, co czujesz w Twoim ciele, gdy ogarnia Cię wdzięczność, głębokie uznanie, docenienie? Daj sobie czas. Przypomnij sobie, jakie to było uczucie, gdy otrzymałaś coś pięknego, zupełnie niespodziewanie. Ktoś zaskoczył cię, był dla ciebie bardzo serdeczny i obdarzył cię czymś pięknym. Przypomnij sobie to uczucie wdzięczności. Uśmiechnij się. I teraz skup Twoją uwagę na tym, co w Twoim życiu ma się ku lepszemu, co już staje się coraz lepsze, co już Cię uszczęśliwia. Pomyśl o tym, z czego czujesz się dumna, usatysfakcjonowana, naprawdę wdzięczna. Przywołaj teraz takie trzy małe, ale najpiękniejsze momenty, które pokazują Twój postęp w ciągu ostatnich dni, tygodni. Zauważ swój postęp, zauważ swój wzrost. I przywołaj teraz te trzy momenty.
za które czujesz szczerą wdzięczność. Pozwól, żeby te obrazy ogrzały cię od środka. Uznaj swoje zasługi, swój wkład. Tak rzadko uznajemy siebie, świętujemy siebie i swoje postępy. Teraz masz na to przestrzeń. Czuję taką wdzięczność za to, że wszystko zaczyna się tak pomyślnie układać. Czuję taką wdzięczność i coraz większy spokój, bo wiem, że mam prowadzenie. Czuję taką wdzięczność za to, jak bardzo jestem wspierana, zasilana i kochana w moim życiu i w tym obecnym momencie. Ogarnia mnie spokój i czysta wdzięczność, bo sprawy zawsze układają się dla mnie pomyślnie. Moje życie nabiera kolorów. Dziękuję. Dziękuję za moje zdrowe ciało. Dziękuję za coraz lepszy stan mojego zdrowia i coraz lepsze samopoczucie. Dziękuję za moich bliskich, za moich rodziców, za całą moją rodzinę, za to, że są przy mnie. Dziękuję za coraz większe powodzenie, za nowe źródła dochodu. Jestem taka wdzięczna teraz, gdy mam obfity i swobodny strumień obfitości, który napływa do mnie. Dziękuję za nowe środki. Dziękuję za nowe wpłaty. Dziękuję za to, że mój dochód stale się powiększa.
Dziękuję za pasję, za moje talenty, które mogę i chcę używać ku jak największemu dobru wszystkich. Dziękuję Bogu i Wszechświatu za to, że jestem niezmiernie kochana i niezmiernie wspierana. Czuję taki spokój i pewność, bo wiem, że jestem prowadzona, że jestem otwarta i gotowa na więcej. I teraz pozwalam sobie na więcej, na jeszcze więcej miłości, na jeszcze więcej frajdy, na jeszcze więcej przyjemności, na jeszcze bardziej, na jeszcze mocniej, na to, by przeżywać moją relację z Bogiem, ze Wszechświatem, z moją duszą jeszcze głębiej, z większym zaufaniem. I za to wszystko jestem teraz tak bardzo wdzięczna. I uśmiechnij się. Poczuj tę błogość, poczuj te wibracje. Pozwól, by Twoje serce otworzyło się jeszcze bardziej na to wszystko, co dobre, boskie i kochające. Następnie skup swoją uwagę na Twoim fizycznym ciele. To świątynia Twojej duszy, to piękne, boskie ciało. Zwróć uwagę na to, jak się dzisiaj czujesz, jaki stan masz teraz w sobie. Zaobserwuj, jak czuje się Twoje ciało. Czy wewnętrznie jest Ci lekko, czy ciężko?
I zapytaj się swojego ciała, czego dzisiaj od ciebie najbardziej potrzebuje. Czego potrzeba twojemu ciału więcej w twoim życiu, a czego mniej? Jeśli jest jakaś część twojego ciała, która być może cię pobolewa, może jest bardziej napięta w ostatnich dniach, to zwróć tam swoją uwagę z miłością. Nie stawiaj oporu temu bólowi, temu napięciu, ale przyjmij go z miłością i zrelaksuj się w nim, puszczając. Pozwól sobie teraz na jeszcze głębszy relaks, jeszcze większą swobodę. Ciało chce z tobą współpracować i nie musisz już z nim toczyć walki. Ono cię chroni, nosi, otula i jest tu dla ciebie. Dlatego teraz pozwól sobie puścić, zrelaksować, uwolnić te napięcia. Jeśli chcesz, możesz położyć rękę na tej części ciała, która teraz potrzebuje nieco więcej miłości, troski, ukochania, bo uzdrawia się, powraca do zdrowia i nie będziemy jej za to karać ani oceniać, ale przyjmiemy ją z akceptacją. Wesprzemy.
I pobłogosław tę część Twojego ciała, która wraca do zdrowia, która się transformuje. Następnie pozwól sobie położyć rękę na sercu, na Twoim pięknym, dobrym sercu. I powtórz w myślach trzykrotnie słowo kocham, kocham, kocham. I niech to słowo rezonuje teraz w Twoim wnętrzu. Wyobraź sobie teraz, że przed Tobą, za Tobą, wokół Ciebie, nad Tobą i pod Tobą jest Twoja dusza, jej niefizyczna energia. Otacza Cię, utula Cię, jest przy Tobie obecna i masz z nią piękne połączenie. Moja duszo, czuję taką wdzięczność za Twoją obecność przy mnie, za to, jak pięknie mnie prowadzisz, za to, jak bardzo kochającą dla mnie jesteś. Otwieram się na to, żeby dzisiaj jeszcze wyraźniej usłyszeć Twój głos i Twoje prowadzenie. Dzisiaj przychodzę z tą konkretną kwestią, bo mam w niej wątpliwości. Może nie do końca sobie radzę. Potrzebuję wsparcia.
Pokaż mi proszę to, czego ja sama nie dostrzegam, nie widzę, nie zwracam na to takiej uwagi, a powinnam. Przypomnij mi o tym, co w tej kwestii jest ważne, o czym powinnam pamiętać, przypomnieć sobie, aby w tej kwestii czuć się lekko, czuć swobodę i przyjemność. Pokaż mi proszę, którędy teraz droga. Moja duszo, czego pragniesz? Czego tak najbardziej z głębi duszy teraz pragnę? Co powinnam zrobić inaczej? Weź głęboki oddech i powoli możesz otworzyć oczy.
Nie wiem jak Ty, ale ja czuję się o wiele bardziej osadzona, mam o wiele bardziej, o wiele więcej klarowności, przyszły do mnie nowe wglądy i pozostanę z nimi. Dziękuję Ci zatem za to dzisiejsze spotkanie. Pamiętaj o tym, żeby się uziemiać, czyli być w mocnym kontakcie z ziemią, z tu i teraz, z tym, co przed Tobą, także z Twoimi obowiązkami. Stawaj do swoich zadań, obowiązków, do tej pięknej codzienności. Tam też jest tak wiele dla nas. Dziękuję pięknie, dziękuję za Wasze serduszka, dziękuję za dobre słowa. Chcę Ci życzyć udanego dnia. Pamiętaj, wracaj do przestrzeni serca, pytaj się, czego Ty pragniesz, co Tobie posłuży, co podpowiada Ci serce. Pięknie. Pozdrawiam Cię, do zobaczenia wkrótce. Cześć.